Siemaneczko, witam was serdecznie na moim kanale. Kolejny dzień, kolejne poszukiwania. E, tutaj widzicie teren koło starego domu. Tutaj był kiedyś stary dom, teraz jest hałda krzaków i gruzów. Jakieś stare maszyny. Tu macie drzewo liścia laurowego, wielkie drzewo liścia laurowego. Także skupimy się, wiecie, tam po ostatnich odcinkach, jak ktoś jest na bieżąco, to, to wiecie, że tutaj fajne fanty wychodziło z Ludwika szesnastego. Po jakieś e, spinki od makietu, jakieś e, guziczki napoleońskie. Więc naprawdę fajne fanciki tu wyskakiwały. Więc skupię się tutaj dzisiaj, zobaczymy, co wpadnie. Nie wiem, pogoda jest jaka jest, trochę pochmurnie, e, lekko kropi, ale jest ciepło, więc postanowiłem wyjść, jest sobota po dwunastej, więc ja nie przedłużam, odpalam Deusika i lecimy do pierwszego lepszego sygnału. Siema. No powiem wam, że robię drugą alejkę, na razie nic ciekawego nie wychodzi. Mega mocne zakłócenia są, trochę zeszłem na sensitivity i grunt balans trochę poprawiłem. Takie pierdoły powychodziły. Tutaj jakieś aluminium. Tutaj teraz wpadło jakieś zapięcie od czegoś, Made in Anglia. Jakieś zapięcie od czegoś, ale nie wiem dokładnie od czego może być. Jakiś hak aluminiowy i jakaś ozdóbka z cyny czy z czegoś, nie wiem, taka pierdoła. Na razie tyle, a ja zobaczymy, lecę dalej. Powiem wam, wyszłem tam z alejki, tylko auta. Okopałem się dziury w kamieniach, ale na końcu okazał się kawałek metalu. Nic ciekawego. Wyszłem teraz do alejki, przyszedłem kawałek. Jest, mamy pierwszą monetę dzisiejszego dnia. Ale niestety jest taka ee, ziemia na niej tak mocno siedzi, że chyba wyczyszczę w domu, zobaczę, co to jest. Pewne, prawdopodobnie jakiś Ludwik. Może czternasty po wielkości monety. Nie wiem. Eee, przeczyszczę tutaj awers w domu i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jak tylko dowiem się, co to jest, to oczywiście przykład monety będziecie widzieć już, więc ja nie przedłużam i lecę po następną monetę. No i tak można kopać. Tu była ta moneta, kawałeczek dalej, taki niemrawy sygnał, ale dość ładny na kolor. <laughs> Jest. Mamy odważnik monetarny. Ja pierdzielę, ja dawno nie znalazłem odważnika monetarnego. O kurde. To już jest strzał. Ja oczywiście postaram się znaleźć, mm, od jakiej monety był. Ale grubo, nie?
Pięknie, super. Tutaj z tyłu nic. A tutaj mamy herb. Herb mi przypomina, jest taka wersja na, jak jest Ludwik szesnasty, to właśnie wychodzi z tysiąc siedemset któregoś wychodzi właśnie, jest z tyłu taki, taki sam herb. No, wrzucę wam przykład, ale jak znajdę tylko przykład tej monety, tego odważnika monetarnego, to wam wrzucę. Ale strzał, dawno nie było. <laughs> Lecimy dalej. Powiem tak, znowu się leje ze mnie. Z nieba też pada. Wpadł mi teraz taki dzwoneczek. Stary dzwoneczek aluminiowy od rowera. Nic na razie ciekawego. Kopię cały czas jakieś aluminium, śmieci jakieś. Nic ciekawego do pokazania. Jedynie ta, ten mosiężny, ten mosiężny odważnik. Więc naprawdę fajna sprawa. Tylko że spasowałoby parę do, monet do tego odważnika. Na razie nie ma nic. Szkoda, ale no zobaczymy, nie? Na razie leje się ze mnie od dusznoty plus pada, zaczęło padać, więc no tak nieprzyjemnie trochę, ale nie poddaję się i lecimy dalej. No powiem, że naprawdę słabo jest teraz. Padła krągłość. Coś takiego wpadło, ale raczej jest to część ee, miedzi, miedzi, jakiejś rury miedzianej chyba. Na pierścień mi to nie wygląda, zbyt ostre zakończenia są. Ale jak się działo w, w ziemi, to już myślałem, że coś fajnego będzie, ale niestety jest to taka pierdoła. Jeszcze zostały mi tutaj dwie alejki i przeskakuję dalej, zobaczymy co dalej, bo już się oddalam trochę od tego starego domu, więc tutaj naprawdę jest coraz mniej tych sygnałów. No ale zobaczymy, jak nic nie wpadnie tutaj, to może zmienię miejsce. Zobaczymy. Ja na razie nie przedłużam, idę dalej. Ja wcześniej chodziłem tam, jak widzicie, te drzewa w oddali. Tam te alejki, tam w stronę starego domu. Teraz weszłem do takiej, takich dłuższych alejek. Już trochę da-, oddalonych bardziej od tego starego domu. I jest w końcu pierwszy sygnał ciekawszy do pokazania. Mamy monetę. I mamy chyba współczesne dziesięć centów. Także zarobiłem dzisiaj dziesięć centaków. Zniszczone, bo zniszczone. Ale jest dziesięć centów. <laughs> W końcu, kurde. Się dzisiaj łażę, coś czuję. No, ale nie, prze-, nie przestaję na pewno. E, pogoda się troszeczkę poprawiła, więc kontynuuję. Jest dobrze. Lecimy dalej. Wróciłem tutaj koło Tego starego domu. Tutaj ta stodoła jest. I droga. No tutaj już było nawieziony kamień. No ale pod tym kamieniem jeszcze są sygnały. I tutaj wpadła moneta. Ale jak widzicie, trafiłem ją. No tak kamienie to są, niestety nie ma nic na niej, więc nie jest mi jej żal. Ale byłoby mi żal, gdyby mm, gdyby coś było fajnie na niej widać. Ale na szczęście nie widać nic. Prawdopodobnie wytarty Napoleon. Także spoko. No zobaczymy, pokręcę się tutaj jeszcze. Zobaczymy, co więcej wpadnie. Tutaj koło stodoły. I stary klucz wpadł. Może to nie aż tak stary, ale jest jakiś klucz. Taka pierdółka. Lecę dalej. Stodoła jest po tamtej stronie, tutaj gdzieś, w tym miejscu. A ja weszłem sobie tutaj dwa lejki za stodołą. No i pierwszy sygnał. I mamy starego franka z tysiąc dziewięćset, nawet nie taki stary, dziesięć franków, dziesięć centów frankowych starych. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty rocznik. Także jeszcze młodziutka. Pozdrawiam serdecznie. I lecę, zobaczymy jeszcze. Chwilę pochodzę, z pół godzinki i uciekam. No i robimy podsumowanie krótkie. Jak widzicie, masa śmieci. Sporo śmieci różnych, kurde, aluminium. Jakieś stopy, stopy, miedź, trochę miedzi, puchy. Trafił mi się nawet nóż, kawałek noża, łyżeczka, jakaś blaszka z D N A czy coś, nie wiem. <laughs> Tutaj widzicie tam zapięcie od czegoś, nie wiem od czego. Kluczyk, jakieś pierdoły. No i fanty dnia. Jak widzicie, cztery monetki w kiepskim <laughs> bardzo stanie. Ta nie wiem jeszcze co to będzie, prawdopodobnie jakiś Ludwiczek, ale może czternasty. Nie wiem. Tutaj prawdopodobnie Napoleon, tylko wytarty tak strasznie, że została sama blaszka miedziana. <laughs> No i fant dnia oczywiście, no cudeńko. Kolejny do kolekcji, chyba piąty już. Już. Yy, odważnik monetarny. Jakby znajdę przykład tego odważnika, to wam wkleję. A ja... A ode mnie tyle. Zgrzałem się, trzy godzinki szukania. Jakieś trzy i pół godzinki szukania mniej więcej. Było to co było. Szału nie było, więcej śmieci. Posprzątałem trochę planetę. Więc jak się podobało, łapeczka w górę i widzimy się w kolejnych filmach. Yo!